Dzień dobry, witajcie w ten kolejny piękny grudniowy dzień. Za, y, grudniowo-śnieżny dzień, można powiedzieć, za oknami. Jak macie śnieg, to napiszcie. Jak nie macie, to się nie martwcie, wam mogę oddać, bo mam tyle. Siedzę w pięknej piżamie świątecznej, napiję się pięknej herbatki. Okres świąteczny, grudniowy to jest piękny okres. Widzimy się jeszcze na Pyskowicach, czyli ta seria zostaje, nie wkurwiłem się za bardzo, znaczy troszeczkę się wkurzyłem. Ale biorę Maseja i jadę siać jęczmionkę na ostatnim polu. Dzisiaj jestem teoretycznie z Damianem, ale Damian nie wiem gdzie jest, bo miał wbić na Discorda, a kuźwa dwudziestu minut wbija. Więc nie wiem, gdzie jest Damian. Dobra, ja tu wjeżdżam. To nie będzie zbyt długi odcinek, bo chcę, żeby coś było na dzisiaj na kanale. Yy, późniejszej części dzisiejszego dnia postaram się odpalić live'a. Czy mi się uda? Kurwa mać. Co nie jest podczepione? Aha. Jak nie mogę siać tej uprawy, co? A co ja mogę w październiku zasiać? No to jednak będziemy siać pszenicę. To będzie, siejemy pszenicę, nie można jęczmienia, myślę, że można. Yy, siejemy pszenicę na kiszonkę, ona pójdzie. Znaczy my ją zbierzemy na siano tutaj, a tu później kukurydzę posiejemy i wróci później normalnie łąka. Więc ja to szybko nagrywam, bo nie mam nic na dzisiaj na kanale, bo trochę przerwy jest, bo wszystkie odcinki idą do Oskara. Na tu nową serię ogarniamy, yy, więc troszeczkę to zajmie czasu. Mówię, to nie będzie zbyt długi odcinek, to ja tu trochę posieję, żeby coś było na kanale. Czy Damian przyjdzie, nie wiem, tu głęboko to mam, on się pierdzieli od chyba piętnastu minut. Nie wiem, od kiedy on tu ma przyjść. Dobra, herbatka też dobra, to, to takie piękne. Napiszcie, jak tam mija niedzieli życzę, napiszcie, jak tam wam dzionek mija. Poodśnieżaliście czy nie poodśnieżaliście? Bo jak nie, to idźcie odśnieżać, bo to, to, to dziadostwo tyle leci. Więc no, dzisiaj live'ik odpalony będzie, nie wiem który jeszcze, ale dzisiaj live, live'ika mam y, zamiar od, odpalić. A tu sąsiad jeszcze kukurydzę nie skosił na ziarko. Fajny ten kawałek będziemy mieli tutaj, tutaj yy... Aha. No ile to jest kurwa ustawione? No, proszę tutaj mi jeździć. O, wałowania nie mam zamiaru nagrywać teraz na wiosnę, yy, na jesień, tylko na wiosnę sobie nagramy.
No, Masajek daje radę. John Deere mnie ostatnio zdenerwował, bura, fajne, no bo mam nie aż tak dużo wyświetleń, ale mam nadzieję, że nie zabijecie mnie za te buraczki. Jak nie nagra się mój głos, to wrzucam to jako timelapse, pierdzielę to, ale na pewno to wrzucam. Bo ja muszę mieć coś w końcu na kanale. Bo, bo mówię, wszystkie serie teraz szukałem, do Oscara idą, od chłopa chcę też raz wrócić przy okresie świątecznym, to fajnie, żeby tam wróciliśmy. Nowa seria to też dostaniecie jakieś timelapsy. I nie no, z głosem nie, ale timelapsy pewnie jakieś dostaniecie. Więc będzie ciekawie. No. Także siewy, siewy pszenicy. Tak naprawdę ona będzie koszona na kiszonkę. Znaczy na, na, na skosimy ją kosiarką na siano i potem y, zamawiamy firmę i wjeżdżają siano do kukurydzy na kiszonkę. Albo na kiszonkę, albo na ziarko, jeszcze będziemy zastanawiać. Jeżeli na kukury, na kiszonkę, to nie do nas, tylko na, do jakiejś firmy pewnie, nie? No. Siejemy łoporowo, zrobimy sobie zdjęcie. Napiszcie, jak wam się spodobała miniaturka. Ostatnio Esmanek wrócił do zrobienia, zrobił miniaturkę, pozdrawiam Esmanka. Muszę powiedzieć, że ten siewnik naprawdę jest bardzo fajny, robi robotę. No to chyba nie umie nawet włączyć farminga, nie? O, księżniczka wstała! Teraz się naderwie jeszcze.
Co?
Dzień dobry, księżniczko.
Co?
Co ty wstałeś dopiero?
Nie.
Nie, to co ty robiłeś?
No, jedzenie i tak dalej.
To mogłeś napisać, a nie ja czekam i czekam.
Ale i tak wcześniej przecież pisałem, że po dwunastej, no to się tak się nastawiłem już, że ja już wcześniej sobie jedzenie robię i tak dalej.
Kurwa mać, napisałem ci o jedenastej cztery, już, da, już jestem, nawet jak idziesz, ta. To mogłeś napisać, że coś zrobisz, to ja bym się już włączył, ja już nagrywam, nie, nie wbijam na serwer, bo nie mam do roboty.
Aha.
Bo ja i tak nie będę długo.
No to mogę napisać wcześniej, żeby było jakieś jedenastej nawet być.
No jedenasta to jeszcze spałem.
A.
Bo ja wstałem, poszedłem odśnieżać i poszedłem dalej spać.
<laughs>
I wstałem jedenasta trzydzieści i mówię pierdzielę, idę na dwór.
Mhm.
Yy, idę ten, idę to nagrać. Chyba że chcesz być na kom... Chyba że chcesz być na chwilę, to te buraki skończysz tam, powysypujesz i to wszystko.
No to mogę wyjść.
Dobra, to ja zrobię szybkie cięcie i sprawdzę, czy Damiana się nagrywa. Zaraz wracamy. Także my wracamy, Damiana nagrało. Nawet synchro będzie na odcinku, ale nie mam zbytnio czasu, bo to chcę na szybko wrzucić jeszcze.
No, no to długie synchro nie będzie u ciebie.
No, po przy światłowodzie to teraz...
U, u mnie zawsze tylko synchro i dłuższa, a u ciebie to tam chwila, moment.
No mnie to jest takie krótkie.
Mm.
Także no. Yy, jeszcze jeden odcinek, z... nie, nie wiem czy to będzie z tego, ale niedługo kolejny odcinek z Pyskowic, bo Pyskowice fajna seria, trzeba, rozwijamy się. Trzeba w końcu pozarabiać pieniążki za nasze uprawy jakieś, bo na razie to my bida, bida z nędzą. Tak, tak nie fajnie. Ciekawe, czy już będziemy mogli nasze cielaki, nasze cielaki, nasze, yy, czy nasza kiszonka jest już dobra, to musimy krowę nakarmić, nie?
Mi się wydaje, że powinno już być git.
To mi się tak wydaje. Jak nie, to jeszcze jeden dzień, tak myślałem.
Mm.
A tu nie sieje szczerze, no bo po co, jak to nie idzie do zboża, tu jest sto procent dawki nawiezienia, to mówię, to idzie pod kosiarkę pójdzie, żebyśmy mieli. O Jezus, Andrzej, nie włączyłeś siewnika. No, do której ty wczoraj pod na kompie siedziałeś?
Jak skończyliśmy, to ja zaraz poszedłem spać.
O, jak tam, śniegu dużo masz?
Ja nie patrzyłem.
No, u mnie jest kurde trzydzieści centymetrów śniegu.
Hm.
No, godzinę odśnieżałem. Potem poszedłem spać, nie wiem, tak dziwnie się spało, bo mam chatę wolną, mówię. Eee, tak leżę w tym łóżku, mówię, kurde, nie chce mi się. Tak patrzę na to, coś, dobra, mówię, idę na kompa, już to nagram. Mm, no i mówię. Ty, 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 ty. Co tam się robiłeś do jedzenia? Co to, śniadanie czy obiad już robiłeś?
Śniadanie.
Co tam śniadanie jadłeś? Tosty.
Nie, ten, jak się nazywa? No, jajka na patelni, jajecznica.
Jajka! Jajecznicę? Jajecznica dobra rzecz.
No.
Ja zawsze daję boczek, cebulkę i pomidor.
No bułeczku akurat nie miałem.
No kurde, a smaka mi zrobiłeś. Każdemu, kto teraz coś je, to smacznego. Zróbcie jajecznicę. Co tam dałeś do tej jajecznicy? Tylko jajko?
Jajko i ten, jak to się nazywa, te, te... Kurde. No, to na ziemniaki czasami taki zielony dajesz, jak to się nazywa?
Po, y, szypiorek.
Szczypiorek, o, o.
O, Damian, ty tak na bogato. Co na obiad będziesz gotował?
<laughs> Nic.
Czemu?
No, bo nic.
Bo Damianowi się nie chce.
Tak jest.
Pojedzie do Maka.
No nie, do maka akurat nie. Pewnie wjadę jakieś kanapki albo chuj wie co. A nie, ty!
To ty nie robisz w ogóle obiadu?
Pierogi mam jeszcze. Z mięsem.
O Boże, on piąty dzień będzie jadł te pierogi.
Niestety ostatni, bo już mi się kończył.
Ty, dobra, nie wbijaj na serwer, bo ja zaraz będę kończyć, to pogadasz się ze mną przynajmniej.
No to
Potem, na, pot... A ja mam trochę mniej czasu.
I tak kurwa coś nie mogę wbić, bo mi cały czas nawiązywanie połączenia dawało.
O, myślałem, że ci jakiegoś moda odblokuje.
Nie, nie, nie.
No, to tak ciekawe, bo to... Kiedy tam do rodzinki na święta jedziesz?
Na święta, no to święta.
<laughs> dwudziestego czwartego grudnia Damian dopiero jedzie do rodzinki z choinką. No, także dzisiaj po południu jeszcze godzinach odpalam live'a w końcu po dwóch tygodniach. Wczoraj na przykład sam się live włączył i dwa razy live był wczoraj włączony. Nagle słyszę, jak mi Oskar mówi z kolegą, ej, bo live jest, nie? A ja w tym momencie na młodego krzyczę.
<laughs> No niestety. Wyszło zajście z horrorem.
Mi się wydało, że krzyczę na młodego. Aj, aj, aj. Ale to było dobre, nie? Ej, bo masz live'a. Co wy gadacie, nie? A ja tam kupować sprzęty, nie? A ja wiesz, jak to, wiesz, jak to młody jest czasami nieogarnięty, nie?
Mhm.
Nie zdradzam na jakiej serii, zobaczycie zwiastun, ale...
No właśnie, dzisiaj będziemy grać?
Jo.
O której, tak myślisz?
Nie wiem, kij wie jak.
Bo powiem, bo powiem ci, że ja od jakichś dwóch tygodni nie grałem na kierownicy, nie?
Ja mam kuś... No.
Bo sobie nie, nie chciało mi się podłączyć jej w ogóle.
No.
Jak dzisiaj byśmy grali, to taką mam chcicę, żeby kierę podłączyć sobie kurwa po, pograć.
No. O, cice, nerwice i...
No. I depresję. <clears throat> Co?
A to ty masz, ja nie. Ja mam depresję przez śnieg. Jak muszę się odśnieżać, to mi się już nie chce. A ci powiem szczerze, że w piżamce świątecznej, o Jezus, to jest życie, nie?
Hm.
Nie wiem, herbatkę piję świąteczną, kubek mam. W ogóle u mnie jest ten, mówiłem ci, problemy z prądem, nie? Że za dużo jest prądu. I mam biurko zepsute i moje biurko bierze za dużo prądu, nie? W sensie o trzy K W więcej niż powinno, nie? No to jest trochę więcej.
Mhm.
I kuźwa, ja zawsze mam biurko, żeby mi coś tu świeciło, to ja wziąłem dwa świąteczne aniołki, Mikołajki i one świecą, <laughs> siedzę już tak.
No. Mm.
Mówię, mamo, to dobra, tak ja tak nie mogę, to ja biorę takie coś, no dobra, bierz. No i załatwione. No ja, na szczęście mama, jak wiesz, już się nie muszę martwić, nie, że mój komputer spowodował takie opcje, taki prąd, nie? Jakby to był komputer, to jest <laughs> Amba Teama. To by mama było i trzeba było kupować takiego kompa.
Ogólnie ogólnie powiem ci, że ciężko, żeby komputer brał więcej prądu niż powinien, bo na to
No i jak się gdzieś jest y, kabel rozwalony, to jest, ale to wtedy zasilacz by przecież spalił się.
Znaczy Tak, to wtedy zasilacz by wtedy, wiesz, wariował, nie? I by doszło do jakiegoś warta, że co, a jak nic się nie dzieje, to to nie ma, to jest wręcz niemożliwe, żeby ci komputer więcej prądu pobierał.
No a nikt nie wariuje, nie? No ja wiem, jakbym, ja to testowałem, ja robiłem taki szybki test. To co z biurkiem. W biurko, wiesz, jak ja mam LEDy i tam chyba się kabel mógł y, rozwalić, a ja tego nie widzę, nie? Bo to w ścianie.
Mhm.
Więc jak przyjedzie, kurna. Fotowoltaika. Dobrze, że nie ma fotowoltaiki, jakbym nie miał fotowoltaiki, Jezus Maria, to by nie wypłacił się, nie? Przez to.
No, światłowodzik działa, hula. Daje radę. Ale ci powiem, że jak sypało tak śnieg, wiało, nie, to na szczęście nie mogę narzekać, ani razu nie, raz nie miałem światłowodu, ale to było u nas wiatr tak sto do stu kilometrów chyba? Czy tam osiemdziesiąt, no to raz nie było.
Mhm.
Ale ile? Dwie godziny naprawili, nie? Ja się bałem, wiesz jakie to było piękne uczucie, nie? Bo tak na początku mama mówi, ej, a może twój światłowód robię? Ona, nie, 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 w październiku było już więcej, ale on jest od połowy listopada, więc wyraj mi światłowoda.
<laughs>
No, Damianek już kola, śniadankę tak mogłeś przyjeść i chłopie mogłeś przyjść, wsiąść do traktora i byś śniadanie w traktorze, jak w realnym życiu. Najlepsze to jedzenie, jak dostajesz na polu.
Mm.
Może to na live dokończymy potem siać? Bo mama wie, to no, trzeba w końcu muszę Oskara powiedzieć, żeby w końcu przyszliśmy, poszliśmy coś nagrać, bo to jest kappa, nie? Wszystkie serie są kurde do niego teraz. Ja muszę kompana nowego znaleźć do nagrywania. Jedyna seria, która nie jest nim, to jest to Pyskowice i tu można jechać kiedy chcemy. Dobra. Łyczek herbatki jeszcze. No zaraz muszę kończyć odcinek, bo jak dzieci wparują mi do domu, to będzie kappa. To się tak wydrzą, że ja na zawał zejdę. Czekaj, ale jeszcze? Ale jeszcze tyle jest, drogi są takie kijowe, więc dobra, jeszcze mam czas. Wczoraj w ogóle nie? Moja mama jechała choinkę już zamawiać.
Mhm.
I ona jedzie i przed nią jechał taki, taki ten, no, cysterna z mlekiem chyba to była, nie? Tak mi powiedziała.
No.
No i on ją nie chciał przepuścić, moja mama musiała tak wjechać strasznie w pole, nie? I się bała, że nie wyjedzie, nie? I moja mama tak na, na niego, ciebie dopadnie karma, ty. Pięć minut później już siedział komuś w płocie.
O kurwa.
Bo ten, no, ja tak, <laughs> no to fajnie, nie?
Może twoja mama jest wiedźmą?
No jest, ona jak coś powie, nie, to się potem zawsze spełnia. Prawie zawsze, nie? Jedyne co się nie spełnia, jak na przykład jakieś mam pisze jakieś egzaminy, nie? I ona, ej, ty się ucz, bo nie zda, nie? To się akurat nigdy nie, nie sprawdza, nie? Ona się tylko stresuje, ale ja tak zawsze zdaję. Mam wywalone, ale zdaję, nie? A je, ten, ona się stresuje, nie wiem, byle czym. Ona się ostatnio stresowała, czy ja, bo ten, yy, bo moja rodzina z niej przyjechała, nie? Czy oni będą, czy ona im dobre rzeczy kupiła, te mięso, czy im to będzie smakować, czy one będzie dobre? Mówię, ja pierdzielę, nie?
Mm.
Mówię, ty to masz problemy, nie? Ja się czasami stresuję, jak mi komputer się zepsuje, a ona takim czymś. Nie no, żartuję, ten... Też się wtedy stresowałem, bo było na mnie, że złe, że złe mięso <laughs> zamówiłem u, u kolegi masaża. Mówię, no to fajnie, nie? To by było na mnie. Ale na szczęście nie było nic na mnie, przeżyłem. Teraz już, kurde, ci powiem, jak już jest ten grudzień, nie, to zaraz święta, nowy rok, nowy rok, oj, będzie opi opijany. Ja miałem napisać, zaprosić ludzi na Sylwestra, ojojo, muszę zaprosić to dzisiaj, albo jutro. Kiedyś z tym. Tam ja zapraszam cię na Sylwestra, przyjedziesz, nie?
Tak, już lecę.
No dawaj. Kolega z Ursusikiem przyjedzie. Jeden Masejem, chłopie, dwa dni będą jechać.
<laughs>
No. Ale ci powiem, jak jest grudzień, ja uwielbiam na przykład grudzień. Grudzień jest dla mnie top miesiącem, nie? Nawet do nagrywania filmików. Tu można, wiesz, coś świątecznego nagrać, o. Wiesz, jak to zawsze u mnie jest? U mnie zawsze maraton y, pierwszy, drugi, trzeci dzień świąt, nie? Znaczy, pie, święt, Boże, pi, Boże Narodzenie, pierwszy, drugi dzień świąt, nie? Tak, nie, nie trzeci, bo nie ma.
Mhm.
To tak, pierwszego dnia jest jakaś seria, najczęściej od chłopa, którym będzie znowu też nowe nabytki, nie? Drugiego dnia to jest y, jakieś y, Rocket na pewno i trzeciego dnia, dwa lata temu, nie pamiętam co było, e, E T S był. Może być E T S w tym roku, a w tamtym roku było odśnieżanie, nie? Na, na serii. Kurde, ciekawe co w tym roku wymyślę. I na tych wszystkich trzech filmikach nie zawsze są kolendy. W tle lecą. <laughs> Zawsze. I takie gramy, nie? Ja tam pamiętam kiedyś knąłem, mówię, kurwa macia, a tam lulaj, że Jezuniu. A ja, a ja jadę z wiązanką. Nie no, to, masz E T S-a?
Ja mam, mam, mam.
O, to możemy E T S-a nagrać.
<clears throat> Możemy.
U mnie też się dwa razy w roku pojawia, na Boże Narodzenie, na, świę-, na Wielkanoc.
Ja mam nawet e, bez jed... chyba bez tego najnowszego dodatku tylko.
Nie wiem, tam kilka mam, ale nie mam wszystkich. Na Procicy można by było zagrać. Będziemy jeszcze myśleć, bo do świąt jeszcze jest. Najpierw trzeba coś na Mikołaja. Na Mikołaja już mam plan co nagrać, więc będzie fajny. Albo nas... Ty, w sumie... Dobra, będziemy myśleć jeszcze jak to nagramy, nie? Bo do świąt jeszcze jest trochę czasu, pewnie w dzień przed świętami.
No.
Znaczy dzień przed świętami nagram na odchłopa, to już pewne, a, a więc na odchłopa mamy już na ten. Pierwszy dzień świąt, znaczy dwudziestego czwartego w nocy nagramy drugi i dwudziestego szóstego trzeci. Ej, drugi, trzeci, no dobrze, trzeci odcinek. Bo ty tam u rodziców będziesz miał kompy jakiś?
Nie, nie, nie będę.
A czy będziesz, to nie będziesz grał wtedy?
No nie, nie będę wtedy.
To wtedy musielibyśmy nagrać dzień szybciej.
No to przed czasem, nie?
A kiedy ty tam będziesz jechał?
Się nagramy.
Co?
Przed czasem się nagramy po prostu.
Jo. Chłopie, ja powiem, że święta są, że kurwa u mnie śniegu nie ma, a potem nasypię znowu pięćdziesiąt centymetrów śniega.
Hm.
Dobra, także szesnaście minut odcinka, nie, osiemnaście minut, nie ma być to za długi, ale mówię, zaraz do mnie dzieci przyjdą i ja chcę wyłączam już komputer, bo będą chciały iść na komputer, a ja im nie pozwalam. osiemnaście minut, to jest taki, że na szybki odcinek, szybkie przesiewy jęczmienia, pszenicy na kiszonkę. Yy, tak, no mówię, chciałem coś na tą niedzielę, żeby też było miłej niedzieli, życzę, yy, odśnieżajcie, yy, módlcie, żeby śnieg stopił się troszeczkę delikatnie, bo fajnie jest ze śniegiem, ale delikatnie mniej. Jak nie, to ja wam wyślę w paczce w kopercie śnieg. Damianowi to też wyślę i śnieżką w łeb, w łeb dostaniesz, czy co?
Aha.
Z dzisiaj był ze mną Damian, który nie był na serwerze, ale był ze mną Damian, który nie damianuje na serwerze. O, idealnie.
Tak, tak byłem.
No i widzimy się o godzinie chyba piętnastej, siedemnastej na live i jutro na zapowiedzi nowej serii. Także do następnego, trzymajcie się, elo.
No.
O, nagle, no już przyszli, dobra, nara.